Serdecznie zapraszamy na tegoroczne targi Gardenia, a w szczególności do strefy Speakers Corner, która tym razem będzie pod naszą opieką. Ja się nazywam Kasia Nowacka.
A ja jestem Marta Tysowecka i na co dzień prowadzimy firmę Greendea, pomagając firmom z branży ogrodniczej rosnąć z wykorzystaniem nowoczesnych metod marketingowych.
W oparciu o profil naszej działalności i hasło przewodnie tegorocznej edycji Gardenii Zielona przyszłość, branża nowej ery, tematy podejmowane w strefie Speakers Corner będą mocno opierały się o działania digitalowe.
Trzy dni wydarzenia podzieliłyśmy tematycznie. Pierwszy dzień z pewnością zainteresuje wszystkie centra ogrodnicze. Drugi powinien być na celowniku każdego ogrodniczego e-commerce'u, a trzeci powinien stać się obowiązkowym punktem każdego ogrodniczego marketera.
Zaprosiłyśmy bardzo wielu ciekawych gości ze znanych i cenionych firm, ekspertów w swoich obszarach. Podzielą się oni swoją wiedzą i doświadczeniem podczas swoich prelekcji, a także w panelu dyskusyjnym. Do tej części programu zapraszamy także Państwa. Będzie to czas na zadawanie pytań i rozwiewanie swoich wątpliwości.
Szczegółowa agenda strefy Speakers Corner dostępna jest na stronie internetowej Targów Gardenia.
Zapewniamy, że będzie merytorycznie i inspirująco. Do zobaczenia na Gardenii!
Do zobaczenia na Gardenii!